Moje, powiem tak o sobie dwa zdania, tak. E, moje nazwisko Janiszewski Krzysztof, jestem dzielnicowym e, między innymi na ulicy Sienkiewicza od około czterech lat. E, Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim ludziom, którzy dali na mnie głos. Jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie. Po raz pierwszy jestem w takiej, w takiej tej, powiedzmy, elicie. Spotkałem się, mam nadzieję, że, że, że nie ostatni. Dziękuję.
Ja chciałem podziękować głównie tym osobom, które na mnie głosowały. Jest to, dla mnie jest to potrójny sukces z uwagi na to, iż trzeci raz. Bardzo się cieszę, że społeczeństwo mnie postrzega i chce oddać na mnie ten głos, a tym bardziej, że tych głosów przybyło, bo w tym roku zdecydowanie więcej głosów otrzymałem bodajże chyba tam dziewięćset osiemdziesiąt. W tamtym roku było troszeczkę mniej. Jest to dla mnie naprawdę, no to, to liczy się troszeczkę dla mnie te głosy z tegoż to względu. Ciąży na mnie takie, powiedzmy, nie jako dziel, bo mówi się ogólnie rzecz biorąc, że dzielnicowy jest to jak ten Yeti, nie? Wszyscy o nim słyszeli, nikt go nie widział. No jeżeli chodzi w moim przypadku, prawda, raczej ja tak nie mam. Zresztą myślę, że koledzy tu z Mławy tak samo chodzą i są, powiedzmy, znani przez swoich yy, mieszkańców. Ale ja zawsze powtarzam i będę powtarzał, z racji tego, że mieszkam w tym terenie i pracuję, no, no byłoby tak troszeczkę nie tak, gdybym nie był postrzegany przez społeczeństwo. Z racji tego, że no, mieszkam tam od dziewięćdziesiątego pierwszego roku w miejscowości, w gminie Stupsk, w miejscowości Stupsk. No.
Jak na co dzień wygląda praca dzielnicowego?
Ogólnie rzecz biorąc, my jako dzielnicowi z terenu wiejskiego realizujemy zarówno czynności dzielnicowych, jak i inne czynności uzupełniające, nie tylko dzielnicowe. W większości do moich obowiązków należy wywiady, rozmowy, spotkania prowadzone środowiskowe, zarówno z młodzieżą w szkole. Prowadzę te spotkania czasem sam, w zdecydowanej większości to z koleżanką tutaj Anią, bo ona się głównie zajmuje tu sprawami, powiedzmy, nieletnich i szkół, ale tu wspólnie bądź sam te spotkania w szkole. To samo spotkania takie środowiskowe ze społeczeństwem, powiedzmy, na terenie gminy Stupsk. No druga rzecz, to powiedzmy tam <clears throat> wywiady, to jest ta, co jest obowiązkiem policjanta, bo są zlecane przez inne, przez inne komórki i organizacje, prawda, upoważnione do tego. No i co najważniejsze, rozmowy, rozmowy, rozmowy i jeszcze raz rozmowy z mieszkańcami, nie tylko, bo teren gminy Stupsk nie kończy się na terenie gminy Stupsk, jest posterunek policji Szydłowo obsługuje dwie gminy, czyli gminę Szydłowo i Stupsk. Nawzajem z kolegą tutaj Grabowskim, też dzielnicowym gminy Szydłowo uzupełniamy się, zarówno jak na tej gminie, jak i na tej gminie. Czyli troszeczkę teren mamy szeroki, jest to, więc łącznie to tam mieszkańców będzie powyżej No tak będzie chyba to z dziesięć tysięcy dorosłych.
Jest pan już trzeci raz z rzędu laureatem tego tytułu. Czym zaskarbił sobie pan sympatię mieszkańców?
No myślę, że chyba tym życzliwym podejściem do społeczeństwa. Uważam, że każdy policjant wykonujący czynności, no my nie jesteśmy instytucją charytatywną, nadmieniam, ale każdy sposób zrealizowania czynności, jak ja to określam, może być dwojaki. Można to zrobić mniej boleśnie i bardziej boleśnie. Jeżeli policjant poświęci trochę czasu dla, powiedzmy tutaj, mówiąc tak po staremu, dla obywatela, porozmawia z nim, wytłumaczy, uświadomi, to to jest to, co człowiek zrozumie. To nawet ten sposób karania, jak ja powtarzam, że można powiedzieć, dzień dobry panie Kowalski, zrobił pan to i to źle, to jest karane tak i tak, ale wytłumaczyć człowiekowi jak, dlaczego, że powinien się wystrzegać i parę tych innych słów, które niekoniecznie zmierzają. To wiadomo, że i tak efektem końcowym będzie ukaranie, bo innego opcji nie ma, nie? Zakładając, że to jest realizowanie dla innych jednostek z wytycznymi, nie? Kiedy nie ma innej możliwości. Ale można to przedstawić w mniej bolesny sposób. I druga rzecz, która jest istotna, to ten, to też życzliwe podejście do ludzi, spokojnie porozmawiać z tym uśmiechem na twarzy. Ja uważam, że czasami to jest tam, społeczeństwo zauważa, że policjanci zachowują się arogancko i tak dalej. To właśnie do tego zmierzam, żeby policjant tak po prostu z uśmiechem na twarzy, niepełnym, bo to źle wygląda, bo żeby nie wyszło, że policjanci są niedorozwinięci, nie tylko tak <laughs> powiedzmy z tą życzliwością po prostu.